Cześć, witajcie, Jan Pasiński, Piwna Kompania. Co powiecie na żytnią A P? Dust, piwo z browaru Moon Lark właśnie pojawiło się w Lidlu. W składzie mamy między innymi słód jęczmienny, słód żytni, płatki żytnie. W takim razie zaczynamy. Piwo ma ładną, słomkową, zmętnioną barwę. No dobra, może to przybrudzone złoto. Piana drobnopęcherzykowa, aromat czysto chmielowy, ładny, intensywny, choć trochę jakby nut drożdżowych w tle. Właśnie, a jakie chmiele? Chmiele użyte przy warzeniu piwa to Senential, Sabro i Mozaik. Bardzo fajne trio. Bardzo przyjemne nuty białych owoców, nafty, a w tle współgra naprawdę przyjemny kokos. No dobra, co będzie w smaku? Wasze zdrowie. O, pyszne. Nasycenie umiarkowane, przechodzące w niskie. I czysty chmielowy profil w smaku, naprawdę znakomity. W smaku wychodzi kokos, nafta, ale również dodatkowo biała winogrona. W aromacie piwa wychodzi słodycz, ale w smaku jest naprawdę bardzo przyjemnie wytrawne. Baza słodowa piwa jest jednak mimo wszystko wyczuwalna. Przypuszczam, że słód żytni właśnie miał podkreślić taką słodową poduszkę tego piwa. Tak nieco zaokrąglić odbiór tego piwa, sprawić, żeby było takie pełne w odbiorze i naprawdę to wyszło. Znakomite piwo, mocno polecam. Wasze zdrowie.